City Liner Zander Spin. Kij stworzony do street fishingu, ale mi posłużył też tutaj na łódce do łowienia sandaczy z opadu. siedemdziesiąt P S I włókno, także już jest czym szarpnąć. Kij, który jest w mocnym oplocie, jest lekki, może się wydaje sztywny, ale pracę ma super, bo pracuje mi na ośmiu do dziesięciu gramach, także bardzo dobrze czuję przynętę, którą mam w wodzie. Fajnie rozmieszczone przelotki, które są sztywne, mocne. No i można wyrzucić z tego kija naprawdę kawałem dobrej gumy. Dzięki łączeniu na spigot wędka bardzo ładnie wchodzi w parabolę. Praktycznie zachowuje się jak monoblank, jakby to była jedna część. Wygina się praktycznie po całości. Nie ma tutaj tego przegrubienia, nic się z tym nie dzieje. Patrzcie, równo. I można naprawdę swobodnie o podbijać, kombinować, bawić się to przynętą. Także seria wędzisk udana.
No ale Longinus w kolorze seledynowym z czerwonym ogonkiem troszkę je podnosi. Fati, daj podbieraczek, bo nie chce mi się łapek moczyć.
Idę, panie Pawełku, idę. Witaj, maleństwo.
Longinusik, proszę, jak zapięty w sam nosek. Sandokanik zalewowy. No nie są to na razie okazy, no ale się rozpędzamy. Bardzo powoli, ale się rozpędzamy. Do wody to zwierzątko.
Mhm.